Siemaneczko widzowie, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z HZ. <laughs> Witam po prawie dwutygodniowej przerwie. Czemu ta przerwa była spowodowana? No cóż, troszkę lenistwo wleciało, ale były streamy, więc jeśli nie było odcinków, to raczej streamy były, więc no wbijajcie na streamy, bo bardzo często teraz streamuję, przynajmniej do początku studiów. No niestety, no zaczynają się za niedługo studia, no i bywa, tak? <laughs> No i co jeszcze, widzowie, chciałem wam powiedzieć? Przede wszystkim to, że jak widzicie, mam 106 oponek, 458 milionów i tu dosyć punktów dużo do rozdania, tak? I co jeszcze, widzowie? No oponek mam troszeczkę, kupiłem sobie. Właśnie teraz powinno wam się wyświetlać to, co mi się ostatnio zdarzyło, czyli udało mi się pokonać tutaj, jak widzicie, Łotra. I to był łotr, w którym wygrałem. Hełm wygrałem. No właśnie, hełm wygrany był, został wygrany przeze mnie. No i tak naprawdę jeszcze oprócz tego, widzowie moi kochani, tak akurat widzicie, że sobie coś sprzedaję, ale jeszcze udało mi się trafić to. Nawet na ostatnim live mi się to udało trafić, czyli pasek. Pasek setu ironicznego i ironicznego? Tak, ironicznego. Bardzo się z tego cieszę, bo już mam trzy rzeczy. Brakuje mi jeszcze pelerynki i butków. To się jeszcze ogarnie w przyszłości, postaram się przynajmniej ogarnąć. No i co tak naprawdę jeszcze chciałem wam powiedzieć? Odbierzmy sobie dzisiaj jeszcze tutaj treningi, tutaj mam jeszcze treny. Ten odcinek, widzowie, nie będzie też jakoś długi, nie chcę wam go przedłużać, jeszcze może minutka, dwie będzie. Będzie go on dzisiaj wieczorem, pewnie koło 20, tego samego dnia to nagrywam, tylko o godzinie 18, więc możecie się go spodziewać. Co jeszcze oprócz tego? Możecie się spodziewać pewnie dzisiaj, może live'a nie, bardziej jutro będzie live, tak obstawiam. Choć jeszcze nie wiem, zobaczymy, możecie, nie wiadomo, nie wiadomo. Zobaczymy, tak? <laughs> Ale raczej mi się wydaje, że dzisiaj nie będzie. Będzie jutro. We wtorki nie streamuję i w soboty nie streamuję, choć czasem mi się zdarza w soboty streamować. No ale wtorek jest praktycznie zawsze bez streama, więc dzisiaj, jak mówię, no nie wiem, no kusi mnie, żeby zrobić dzisiaj streamkę, no bo kurczę, no jednak później nie będzie czasu na te streamy tak często. Raz w tygodniu pewnie będzie później stream. No nie wiem, raczej nie, no dzisiaj raczej nie, jutro najprawdopodobniej się pojawi. No i co jeszcze oprócz tego, widzowie? Chciałem wam powiedzieć, że po prostu klikam grę, staram się klikać i te punkty wydam, jeszcze nie powiedziałem, kiedy te punkty wydam, właśnie. Punkty wydam, są taki warunek jest tego, że muszę zebrać minimum miliard monet, to jest pierwsze postanowienie, minimum miliard monet muszę zebrać, minimum. Drugim takim postulatem jest to, że muszę wszystkie czyny wykonać na treny, wszystkie, wszystkie, które mam odblokowane oczywiście.
No i trzecim tutaj właśnie warunkiem, który jest raczej najłatwiejszy, wbić 500 level, minimum 500 level. No i to właśnie są te trzy postulaty, które muszę wykonać, żeby wydać te punkty tutaj umiejętności. Wtedy też wymienię set, wymienię peta i powinno być wszystko git. I mam nadzieję, że też do tego czasu uda mi się uzbierać set ironiczny, bym sobie go ustawił, bo mi się strasznie podoba ten set ironiczny. Wiem, że ten set jest w ogóle, tak jak to by ktoś powiedział, no, bardzo często używany, no nie będę przeklinał w tym odcinku, <laughs> bo jeszcze YouTube mi troszeczkę zasięgi utnie przez to, że i tak nie nagrywałem, więc troszeczkę utnie na pewno, ale no nie będę przeklinał, żeby czasem nie ucinał. <laughs> I tak, co tu jeszcze w ogóle? W tym tygodniu postaram się top 10 wbić w doświadczeniu. Postaram się, choć wątpię, że mi się to uda, tak szczerze wątpię. Choć się postaram, postaram się, postaram. <laughs> Dobra, co jeszcze tu widzowie mam do was powiedzieć? Właśnie, odbierzmy sobie te wszystkie rzeczy. Wszystkie rzeczy z setu. Tutaj setu, no zostały mi tu dwie rzeczy, no to sobie to odbiorę poza nagrywaniem. No i właśnie tutaj jeszcze miałem wam powiedzieć, no 837 punktów, jeszcze 13 dni do końca, no to jak dla mnie to i tak jest dużo, więc wykonam ten sezon, na pewno go wykonam, bo i to jest pewne, że go wykonam. Co tu jeszcze chcę wam? No odbierzmy sobie tak naprawdę te przedmioty, wezmę sobie budki, hełm. To tego nie odbierajmy na razie, to mi w sumie nieprzydatne. To jest bardzo ładny plecak. To sobie odbierzmy, to sobie odbierzmy, to sobie odbierzmy, to sobie odbierzmy. Co tu jeszcze ciekawego jest? Nie to, przez przypadek to odebrałem. Kurcze. Kurcze pieczone, no niestety, no przez przypadek. Klikło mi się przez przypadek. No dobra, tak to jest useless. Więc dobra. To miałem sobie wsadzić tutaj. Czy mi się to tu zmieści? Powinno mi się to wszystko tu zmieścić. Raczej bez problemu. To tutaj. To ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ananas. Taką sobie piosenkę śpiewam troszeczkę. <laughs> W ogóle ten, widzowie. Trochę cringe'owo dzisiaj się zachowuję, jakiś taki dzień cringe'a, więc <laughs> troszkę jest dzień cringe'a. Czekajcie, to się rusza, czy to się nie rusza? Przyczajone cienie. Wow. To się chyba rusza. A czemu ja to w ogóle zablokowywuję? Nie chcę tego zablokowywać. Po co ja to zablokowywuję w ogóle? Nie, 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 nie. Dobra. Tu nie. Wsadźmy to tutaj resztę, dobra. To w ogóle możemy sprzedać.
To jest w ogóle mi niepotrzebne do życia. Zastanawiam się, czy sobie nie kupić czwartej i piątego miejsca w skrzynce depozytowej. Przydałoby mi się, żeby chociaż na przyszłe herokony troszeczkę tego wykonać. No cóż, no. No trzeba zbierać, ale no niestety tych oponek, to ja te oponki, jak od razu mówię, te oponki mam na rolowanie telefonów alarmowych, a spomki mam do listopada, więc bez problemu. Jeszcze ponad miesiąc, więc luźno, luźno. Tu jeszcze dostanę oponki w ogóle. A już sobie mogę je odebrać w sumie, bo tu już więcej oponek nie mam do odebrania. Tak, już nie mam. I już tu nie będę miał oponek, więc luźno. No i to tyle, widzowie, tak naprawdę w tym odcinku. I zachęcam przede wszystkim do subskrybowania kanału i przede wszystkim wbijajcie na streamy, które bardzo często teraz przynajmniej są, bo <laughs> jak mówię, od października może ich zbytnio często nie być. No i jak w momencie, kiedy wyjdzie nowy serwer, wleci nowa seria. Postaram się do tego czasu ten odcinek zrobić, bądź po prostu go nagrać i go zmontować. Mam nadzieję, że mi się to uda do powstania nowego serwera. Mam jeszcze jakieś mniej więcej 2 tygodnie, więc mam nadzieję, że mi się to uda. No i to tyle, widzowie, tak naprawdę w tym odcinku. Ja wszystkim dziękuję za oglądanie, no i zapraszam też również na oglądanie innych serii na kanale. No i to tyle. Ja wszystkich żegnam. Na razie, cześć i pa.